Siemanko, właśnie postanowiłem, że połapię trochę cheaterów na swoim serwerze. Muszę złapać dziś cheatera na swoim serwerze, dlatego od razu zabieramy się do roboty. Rozwalamy trochę tego piachu, następnie stawiamy tam skrzynkę, a później tutaj wszystko zasypujemy tym piachem. Dzięki temu, jeśli trafimy na cheatera, który będzie miał włączonego X-raya, prawdopodobnie się tam wkopie, a wtedy go zbanujemy. Dobra, skrzynkę mamy za sobą, postawiona już jest i czeka na pierwszego X-raya. W ten sposób oznaczyłem sobie naszą pułapkę i zobaczcie, że do tej pułapki zaczął się zbliżać jakiś ziomeczek. A więc zmieniamy perspektywę i pokazuję wam to, co się dzieje w Minecrafcie. Tu w tym miejscu jest nasz trap i mamy tą osobę, którą widzieliście na mapie. I jak się okazuje, ta osoba nie jest odpalona, o dziwo. No dobra, no to czekamy dalej. Zobaczcie to, za góreczki zaczęła się wyłaniać osoba, która po raz kolejny omija naszą pułapkę. No dobra, w takim razie damy mu nagrodę. Halo, stój panie kolego, proszę bardzo. Dostajesz specjalny itemek, dzięki któremu będziesz mógł założyć swoje państwo. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony i szczęśliwy, bo takich uczciwych graczy jak ty będziemy nagradzali na naszym Pixel Parku. No i niestety tym razem nie udało nam się złapać żadnego cheatera, dlatego wbijajcie na Pixel Park na tryb R F S M P, bo jak sami widzicie, tutaj po prostu nie ma cheaterów.